I dobro, Ojciec Tomasz Tęgowski, franciszkanin, zielarz, fitoterapeuta. Zaczynamy od ziół. Dzisiaj krwawnik. Krwawnik, który świetnie działa na naszą krew. Święta Hildegarda mówiła, że kiedy mamy zaburzenia krwi, albo jest za gęsta, albo jest zbyt rzadka, używajmy krwawnika. I krwawnik również pomoże. Każdej niewieście, która ma problemy comiesięczne albo z obfitością miesiączek, albo ze skąpością. Krwawnik rewelacyjnie zadziała na pewno właśnie w tych dolegliwościach. A pewnie jej pomoże trochę w napięciu przedmiesiączkowym lub w bólach towarzyszących właśnie przy tych comiesięcznych dolegliwościach. W następnym spotkaniu kolejne ciekawe zioła.